Siema widzowie, dzisiaj zaczynamy nowy odcinek na tym kanale z Farming Simulator dwadzieścia dwa. To jest nowa seria. Yy, zaczynamy od yy, zwykłego gospodarstwa na trybie łatwym i doprowadzimy, ta seria będzie trwała, aż zdobędziemy sto milionów. sto milionów to jest strasznie dużo. Jak na takie te. Najpierw co... A, dobra. E, Najpierw co zrobimy, to e, mamy jakiś w ogóle teren. E, Escape. Jakiś teren. Tak, mamy czterdzieści trzy. Tylko. Nie ma żadnego pola. No. Mamy tylko sto tysięcy euro, no to, to znaczy, że pięćset tysięcy złotych. Więc najpierw wezmę sobie kosiarkę. Albo nie, bo to, to od razu zrobię tak, że mm, od razu sprzedaję tą kosiarkę. Kosiarka nam jest po prostu zbędna. A z tego będziemy mieć... O, już mamy pierwsze sto... Znaczy jedenaście tysięcy, więc tak. I mamy taką kosiarkę, więc ja od razu jadę robić kisio-, kiszone. Gdzie jest ten ciągnik? Ile jeździ? pięćdziesiąt trzy, no to ideolo. Weźmy od tyłu to. A bo tamten ma. No to tego sobie odstawimy. Przepraszam. Weźmiemy sobie tego. Podłączymy do niego kosiarkę. Idziemy kosić. Dobra. Ja na razie będę po kolei kosił takie małe kawałeczki.
No to będzie w miarę żmudna praca i w ogóle. Ale yy, będzie taka żmudna, ale dużo zarobimy przez to. Strasznie. Dobra. Ja będę po takich małych kawałeczkach kosił. Ten traktor jakoś zły nie jest, ale o, y, wolałbym później sobie kupić lepszy, bo akurat za świetny to on też nie jest. Tu sobie skosimy szybko. Jak z tego zrobimy kiszonkę i poczekamy sobie tam z jeden dzień, to będzie ok w miarę. No jakoś elektryki też do mnie nie podchodzą tak. Ten, więc... No jeszcze taki kawałeczek. Bardzo żmudna praca, ale jak później yy, trzeba będzie wypożyczyć jeszcze Tym do bel prasę trzeba będzie wypożyczyć. Jak prasę wypożyczymy, to już będzie bajka. Sprzedamy i no taka kiszona, znaczy no najpierw to trzeba będzie mieć, zgrabić to i wywalić do silosu, żeby się zrobiła kiszona. Dobra, to jest już skoszone. Ja tam do dołu nie będę kosił, bo to za dużo roboty, kiedyś się obetnie. No tak dotąd sobie obetniemy tę trawę. Tu jeszcze mam takie pole do zrobienia, później jeszcze pług kupię, bo ja nie będę się bawił, nie będę kupował następnych pól specjalnie. Albo... Ty, ale... Dobra. No i skoszona trawa. Na razie.
Dobra. Przejdźmy sobie do tego. Aha, bo to jest to, dobra. Dziś, ja gdzieś widziałem zgrabiarkę. Dziś ja po prostu widziałem zgrabiarkę, tylko już nie wiem gdzie. Tu stoi. No to bierzemy ciągnik ten. Żeby było szybko po prostu. Albo ten. Ten też jest ok, tylko dwadzieścia pięć to nie jest za jakaś za szybka prędkość. Tu chyba jest w ogóle najwolniejszy ciągnik, bo nawet jak tu mamy z Ursusa z ten, to on dwadzieścia osiem jeździ. Ten Ursus z modów. Dlatego, więc po prostu to jest moim zdaniem ten, ale tu strasznie dużo mamy rzeczy. Nawet to... Ile my mamy tu rzeczy? Ja nawet nie wiedziałem, że mamy tą. Bo tak to on od razu podpiął. Dobra, najpierw bierzemy zgrabiarę. Ale gdzieś była taka duża ta zgrabiarka. Idę poszukać. Po prostu mi się gdzieś przewidziało. Nie wiem. To jest chyba zgrabiarka. Nie wiem, ja nigdy z takich malutkich zgrabiarek nie korzystam. Bo to jest moim zdaniem bez sensu trochę. Ale jak są, to ja na razie korzystam. Tak, to jest zgrabiarka. I B. No jedź! Się w ogóle na jedną kupę sypie, czy w ogóle tak?
Dobra, tu sobie skosimy. To będzie strasznie żmudny. W ogóle... O Jezu. Strasznie długo będziemy czekać na ten proces, aż to się w ogóle skosimy. I tak dużo pewnie z tego nie zarobimy. I tak, i tak. Ale... Dobra. Ja chyba sobie nawet Ursusa kupię. On drogi jakoś kurde nie jest, bo on chyba osiemnaście tysięcy euro kosztuje. Sprzedam tego i kupię Ursusa. I na tym jeszcze zarobię. Zróbmy sobie to. Na razie. I włóżmy po prostu do... Tak z jeden dzień poczekamy. Pole już idziemy odłożyć. Jeszcze jak ja mam go sprzedać, to ja sobie tutaj... Ja mam go sprzedać, to ja mogę sobie go tu porobić. Strasznie dużo.
O, pyk. Tu na spokojnie zbierzemy cały, cały zbierzemy ten, tą trawę, bo tu akurat nie ma dużo tej trawy, a w miarę nie jest jakoś bardzo pojemny, ale jest mało strasznie trawy. Ale no mówię, no zobaczcie, jak ten ciągnik jest po prostu słaby. No nie ma siły ten ciągnik na takie rzeczy. Dawaj, jedź. Mówię, no ciężko jest. pięć tysięcy litrów tylko. A może krowom dam? Nie będę z tego robił kiszony, tylko po prostu krowom dam. Trawsko. Ej, to jest w miarę mądre. Nawet nie zwracałem uwagi na te krowy. Kiszony po prostu nie będę robił, choćbym dużo mniej zarobił, to za krowy więcej zarobię. Jeśli będziemy robić mleko, te krowy, no to więcej zarobię z krów. Tak mi się wydaje. Mleko jest w miarę drogie.
Ja dzisiaj tyle z tych maszyn, widzowie, zarobię, jak je sprzedam. Bo niepotrzebne mi takie y, maszyny. Jak po prostu je sprzedam, no to będzie git. No to jadę wyładować tym krowom to. Już prawie wszystko. No to sobie wyłączmy. A one są nakarmione. Aha, no to tyle. No to z tego się zrobi kiszone po prostu. Nakarmione i w ogóle no to... To nie jest jakoś dużo trawy strasznie. To jest wprost, bym powiedział, że mało to jest trawy. Ale ja dzisiaj po prostu będę zarabiał z maszyn, bo tu są takie kiepskie maszyny. I ja mogę sobie kupić takie same, tylko o wiele tańsze z modów, więc na przykład Deutz mam trochę z modów, Deutzów. No to załóżmy tak. Teraz bierzemy tak. Mam tylko małe ciągniki, nie wiem. Weźmy tego. Tak. Sprzedajmy. Samochód sobie sprzedajmy. No i proszę Państwa, no ja już... No i zobaczcie, ile zarobione jest. No i tutaj robimy taki samy ten, tego z tablicami. To kładek ze spoilerem. Bez żaluzji.
Takimi. Dobra. I sobie kupujemy. Trochę nam zeszło z konta. Ale bardzo opłacalne było to. I tak samo jak weźmiemy traktor. Mamy za osiemnaście tysięcy. To jest mi potrzebne. Dobra. No to trzeba będzie trochę włożyć. A choć niedużo będzie mnie to kosztowało. Bez. Tu. Dobra, nie będą te. Dobra. No i widzowie, no jaki to jest zarobek z tych maszyn. Jeszcze tak. No, przepraszam. Włączmy sobie mapy, bo ja tak zbytnio nie wiem, gdzie jechać. Tu i tutaj. Albo tak, albo tak, tutaj jedziemy. Tędy. No, no i to ma jeszcze większe przyspieszenie niż tamten samochód, który bym miał, a ten jest o dwadzieścia tysięcy euro tańszy, więc... Oj, oj. Ja sobie zmniejszę już teraz wam mapę, bo dojadę już. Dobra. I mamy samochód na farmie. Samochód jest w miarę sztos, on nie jest mi potrzebna jakaś szybka prędkość. Biorę tego ciągnika. Tak, ma dwadzieścia osiem, a nie ten dwadzieścia pięć i ma więcej mocy, więc to jest to po prostu zaoszczędziliśmy pieniądze.
Dobra. No to tak, widzowie, to by było na tyle z tego odcinka, co byśmy dzisiaj zrobili. No i to tyle. No to bajo.